Live action role-playing to gra fabularna, w której rola odtwarza się całą postacią, najlepiej przebraną, w stosunkowo dużej przestrzeni. Nazwę angielską tłumaczę przez teatralna gra fabularna, co daje jej istotę i pochodzenie od RPG, czyli gier polegających m.in. na głosowym wcielaniu się w rolę wybranego bohatera, który wraz z innymi członkami drużyny, odgrywanymi przez graczy lub przez prowadzącego zwanego mistrzem gry, eksploruje najczęściej fantastyczny świat i stawia czoło różnym przeciwnościom. <clears throat> Czyli jeżeli mamy klasycznego RPG, którą to nazwę angielską tłumaczę na narracyjne gry fabularne, oryginał może powinien być wzbogacony na tabletop, że to jest gra stolikowa, rozgrywana na stoliku, prawda? To wtedy jest bardziej precyzyjne. Gracze otaczają sobie jakiś stolik czy cokolwiek tam, zazwyczaj takiego. Jeden prowadzi, utrzymując w umyśle świat bohaterów niezależnych, czyli takich, których nie ma z tymi, którzy akurat spotkali się i chcą grać. Czyli odgrywa wszystkie postacie, z którymi można się spotkać w tym świecie i wszystko to, co jest potrzebne, oraz prowadzi jako narrator, opisuje oraz nakazuje testy, często też przeprowadza, czy dane czynności się udają. I czasami <clears throat> gracze modulują głos, nie mają generalnie zawsze takiego obowiązku. Próbują się jakoś wcielać w te postacie, deklarują, co te postacie robią, co mówią, bądź zwyczajnie mówią za nie. I ruchu jako takiego za bardzo przy takiej grze nie ma, chyba że mamy na myśli dość częste rzucanie kostkami. O kostkach można się dowiedzieć, wyjmując je z kieszeni, jeżeli ktoś przy akredytacji odebrał przydziałowe dwie kostki na głowę. Oczywiście tych typów kostek jest bardzo dużo i sposobów na mechanikę bezkostkową może jeszcze więcej, ale nie o tym referat. A teatralna gra fabularna będzie się różnić od tego tym, że postacie nie są graczy za stolikiem, za czymkolwiek, gdzie siedli sobie w kółeczku, położyli się na trawie, naprawdę wielu różnych sposobów, tylko próbują jako całe osoby, całe postacie jakby w teatrze odgrywać te role. Tylko tutaj odgrywanie tych ról to też jest bardzo umowna sprawa, ponieważ znów nie ma obowiązku ani modulacji głosu, ani dostosowania, ani ruchów nawet jakichś takich, które będą symulowały ich działania. Jest to zalecane, ale nie przymusowe.
I podstawowy kłopot w tłumaczeniu osobom, które nie wiedzą, co takiego jest, rozwiązuje przez porównywanie do różnych innych działalności, tyle że one pewnie też mogą być niespecjalnie znane, takie jak drama czy psychodrama, ale ponieważ najbardziej znany jest chyba teatr, to do tego warto się odnieść. W teatrze odtwarza się coś, aby pokazać to swoje odtwarzanie widzom. Jest to koncepcja własna tego, który odtwarza, albo narzucona przez reżysera. Czyli ci, którzy grają, grają dla kogoś, aby ten z tego grania miał owe coś. To coś może być bardzo różne, zależy jak zdefiniujemy jeszcze działalność artystyczną, przeżycie, wartości estetyczne i podobne. Ale generalnie musi to być jakiś efekt, a przynajmniej chce się osiągnąć ten efekt. Jak nie ma efektu, widz zasypia albo wychodzi z sali, prawda? <clears throat> Czyli <clears throat> teraz porównując do teatru w takim razie LARPa, po pierwsze nie ma widzów. To nie tylko o to chodzi, że nie zakłada się, żeby oni byli, ale oni nawet przeszkadzają. To znaczy wielokrotnie sprawdzono, że jeżeli by byli obserwatorzy zewnętrzni niezaangażowani w to, co się dzieje, to oni deprymują tych, którzy coś robią. Tak jak na sesji obserwator z boku też jest taką przeszkadzajką, którą większość nie lubi na sesji narracyjnej gry fabularnej. Natomiast jak to może wyglądać, to przygotowałem sobie zdjęcia swoich uczniów. Proszę zauważyć, że niektórzy są przebrani, niektórzy nie będą przebrani. Jedna osoba nawet będzie w jakimś tam dresie. Stroje są po prostu trochę symulowane. Ma to być symulacja na tak mniej więcej pierwszą połowę wieku XIX. Oczywiście nikt w domu nie ma strojów z tej epoki, tylko to jest takie jedno wielkie udawanie. No przepraszam, od biedy ten strój może być nawet starszy, nie? Ale ten, w którym tam byłem, ale jeżeli chodzi o przykładowo tutaj takie jakieś kombinacje. Zaleca się, żeby były stroje, ponieważ wtedy może łatwiej się wcielać w rolę, może przyjemniej wszystkim się gra, może jakąś atmosferę wtedy łatwiej się wytwarza, ale gdyby nawet wprowadzić widza albo kamerę, czy też aparat fotograficzny, taki jak tutaj poważyłem się zastosować. O, widzieli Państwo tutaj z lewej strony dziewczyna w dżinsach, prawda? No normalnie gra tak ci pozostali, nie ma żadnego kłopotu. I Wprowadziłem ten aparat, to było jakieś tam fotografowanie, ale tego też się nie zaleca, ponieważ to przeszkadza. Natomiast gdyby byli widzowie, czy gdyby to nakręcić jakiś film, to jest to dla zewnętrznego obserwatora potwornie nudne widowisko. Dlatego, że tam nic się nie dzieje dla nich ciekawego, ponieważ nic ciekawego dla nich się nie ma dziać. Ponieważ to w ogóle nie jest dla nich, tylko dla tych, którzy grają. I teraz można by dłuższy czas się rozwodzić na ten temat, co to jest LARP, na czym to polega, ale generalnie też różnica względem takiego konwencjonalnego RPG jest taka, że tutaj może być znacznie więcej osób naraz. Ale kosztem tego jest, że mistrz gry, który tym zawiaduje, nie może tego wszystkiego skoordynować w normalny sposób, czyli taki jak na sesji narracyjnej gry fabularnej, że jest światem, jest postaciami, z nim się bardzo często nawiązuje interakcję, on panuje nad wszystkim. Jeżeli ktoś przykładowo chciałby przeszkadzać w takiej grze, prawda, to mistrz gry może na przykład przewrócić drzewo na niego i też jest. Natomiast tutaj, ponieważ jest tyle osób, to mistrz gry, no tutaj byłem mistrzem gry, chodzący sobie, on może czasami podsłuchać jakieś rozmowy, ale po pierwsze nie musi. Stara się tylko opanować jakby takie podstawowe parametry, podstawowe wątki. Bez tego, na czym polega sztuka zbudowania takiego larpa. I tutaj odwołam się do jakby początku swojego myślenia o larpach, jeszcze zanim dużo wcześniej przed doktoratem, kiedy po prostu jeździłem sobie na konwenty, byłem członkiem zespołu, który nazywał się Imprimatur LARP Team i robiliśmy po prostu na konwentach larpy. Tam głównie robiliśmy larpy według scenariuszy Marka Nogi. Ci, którzy czytali taki magazyn Portal, wydawany przez wydawnictwo Portal, to kilka z tych scenariuszy mogli przeczytać. I pamiętam, to było chyba na drugim Drakulu albo czymś takim. Prowadziłem scenariusz, który się nazywał Kadar Grakmar, osadzony w realiach Warhammera. I <clears throat> to już chyba trzeci raz to prowadziliśmy. Pierwszy raz chyba prowadziłem samodzielnie, jako jedna osoba. To może mi jakoś pomocnika w tej chwili nie pamiętam, chyba nie. Ale zadziwiło mnie kilku graczy, którzy no, po prostu nic nie robili. Siedzieli sobie. No ale to wiadomo, ponieważ jest sporo uczestników, nie można się wszystkimi zajmować. Dobra, siedzą to siedzą, nie wyglądają na specjalnie ani znudzonych, ani nie przeszkadzają. Ale w końcu, jak już się wszystko skończyło, miałem trochę czasu, to podszedłem do jednego z nich i się pytam, no miałeś taką postać, ale tak zauważyłem, że prawie cały czas sobie przesiedziałeś i nic zupełnie nie robiłeś. No ja stwierdziłem, że moja postać może sobie siedzieć i przyglądać się, co się dzieje. No.
No też taki pomysł. Ci, którzy prowadzą sesje narracyjnych gier fabularnych, na pewno spotkali się z takim zjawiskiem, że są gracze, którzy się świetnie bawią, a przez całą sesję czasami nawet słowa nie powiedzą. Zrobią tak jak tutaj koleżanka w pierwszym rzędzie, na pytanie mistrza gry odpowie i <laughs> jakoś gra dalej się toczy, ewentualnie mistrz mu poda kostkę, on rzuci też bez słowa. Żadnej deklaracji. Ja miałem też takiego gracza, który odzywał się tylko zmuszany. A tak to nie. No i, a pytany na końcu, jak było, wspaniale, fantastycznie. Nie ma żadnego kłopotu. Natomiast jeżeli używać takich sposobów jak RPG czy larpy w nauczaniu, to niestety trzeba jednak wykluczyć takie sytuacje. Dlatego, że tutaj jest taka podejrzana kategoria przyjemności, znieważana bardzo często na różne sposoby. Dawniej może częściej używano kategorii zabawy, która brzmi lepiej, uczyć bawiąc, takie różne kwestie. Natomiast jeżeli przyporządkować do jakichś technik, które można by używać w nauczaniu właśnie teatralną grę fabularną, to ona ma dużo wspólnego z sposobami, metodami aktywizującymi. Ja będę teraz się rozwodził na temat, jakie są metody aktywizujące, jest ich sporo, ale generalnie zakładają one czynne uczestnictwo w działaniach, dzięki któremu to uczestnictwu jest pewna korzyść. Korzyść w tym wypadku LARP był na motywach trzeciej części Dziadów, dokładniej dwóch scen, sceny Salon Warszawski i sceny balu u senatora. I tutaj przeważały takie wątki spiskowe. Czyli jeżeli zakładamy, że jest to metoda aktywizująca, w takim razie nie mogą być to bierni obserwatorzy, którzy sobie wymyślą, że będą tylko obserwowali i czerpali przyjemność z tego, że ktoś inny działa. Zasadą jest uruchomienie, zaktywizowanie. Wobec tego cała sztuka w takim razie budowy takiego larpa musi wymuszać działanie. W jaki sposób w takim razie wymuszamy działanie na bohaterach? W jaki sposób w ogóle można opanować taką dość dużą grupę? Tutaj mamy zmieszane zdjęcia z dwóch lat, z dwóch larpów. I może to się dało zauważyć.
To jest z kolei, puszczę to. Mały komentarz do tego, zaraz zobaczymy. To nie jest klasyczny LARP, jest to zmieszanie LARPa z symulacją ekonomiczną. Nazwałem to warszawscy kupcy. I tutaj już jest bardzo mało przebranych osób. To tak na motywach, powiedzmy, lalki troszeczkę. Oni tutaj się nie zajmują odtwarzaniem żadnych ról, poza tak troszeczkę, że są kupcami, powiedzmy w XIX wieku. Oni handlują, troszeczkę takie monopolii w przestrzeni. No, niektóre są przebrane, niektórzy zupełnie są nieprzebrani, nie jest to istotne. Zajmują się pozyskiwaniem różnych dóbr. Ja tutaj za biurkiem obsługuję giełdę, czyli zmieniam notowania, rzucam kostkami, jak wzrosły ceny pewnych towarów, innych spadły, sprzedaję, kupuję. Powinno być zdjęcie biurka. W pewnym momencie taką kupę pieniędzy miałem, ktoś miał zachowanych 100 złotówki z jeszcze czasów PRL-owskich i to się bardzo przydało, potem jeszcze używałem jakiś tam z jakiegoś monopola właśnie gier, pieniędzy. Czyli to jest troszeczkę inny sposób. Wracając do tamtego, czyli w jaki sposób opanujemy taką dużą grupę ludzi. Trzeba rozpisać im role, które po pierwsze będą zazębione. Najlepiej, żeby każda osoba miała co najmniej, oprócz opisu swojej postaci, <clears throat> dwa różne zadania na różnym poziomie trudności. Te zadania budują ciąg fabularny, pewną liczbę wątków, dzięki którym oni działają w tym świecie, no, wymyślonym, czy w tym przypadku zaczerpniętym trochę z historii, trochę z literatury. I znów przerwa na komentarz. To jest z kolei LARP początkowy w pierwszej klasie, takie wprowadzenie ogólnych zasad na motywach Władcy Pierścieni. Tutaj rozgrywki są troszeczkę fabularne. Głównie chodzi o to, żeby rozbawić towarzystwo i żeby zaczęli wspólnie jakoś działać. To jest ileś tam drużyn potworzonych. Można się domyślić, jakie role mają. Dość proste dla pierwszaków. Czyli wracając do głównego wątku, mam nadzieję, że nie wyszedł z mojego referatu jeden wielki chaos. Prowadzenie tych poszczególnych wątków trzeba niejako zaprogramować w ten sposób, żeby koordynator, mistrz gry miał pojęcie, w którym momencie przy najważniejszych zadaniach będą zapadały rozstrzygnięcia. Bo to będzie oznaczało, że on wtedy musi być w odpowiednim miejscu sali i pilnować, jak to przebiega, zwłaszcza przy centralnych motywach. Przykładowo, przy balu senatora Wasylewa najważniejszym wątkiem jest wątek spiskowy.
Z jednej strony mamy polskich spiskowców, wspomaganych, jak się okazuje, później przez jednego sympatyka dekabrystów rosyjskich, o czym oni wcześniej nie wiedzą, ale on poszukuje aktywnego z nimi kontaktu. Z drugiej strony, no oni mają wprowadzonego szpiega w bliskim otoczeniu senatora Wasylewa. Dokładnie jest to jego kochanka, która została tą kochanką na prośbę organizacji podziemnej. Z drugiej strony on ma swoich donosicieli. I te podstawowe wątki dotyczą tej rozrywki spiskowej. Rzecz jest ustawiona 5 lat po powstaniu listopadowym, które wiadomo jak się zakończyło, i sporą przewagę ma strona rosyjska i to też jest zaprogramowane w tych wątkach. Mają więcej funduszy przykładowo, więcej rubli na przekupstwo, a sporo osób zgrających przykładowo potrzebuje zdobyć pieniądze na różne tam, z różnych powodów, przykładowo z powodu długów karcianych, z powodu, że jest za mały posag i wielu innych powodów, które wymuszają tutaj tego typu działania. Jest sporo też osób z tych, które są na sali, w tym larpie, które ma takie zadania bardzo proste, typu szybko wyjść za mąż. Dobry powód przyjścia na bal w końcu, prawda? I to też trzeba różnicować. Zawsze starałem się, kilka razy już to prowadziłem, dokładnie 3 razy, takie bale. Najinteligentniejszy i najbardziej uspołeczniony chłopiec z klasy dostaje rolę senatora, bo on musi trzymać tych wszystkich swoich szpicli i zawiadywać próbą rozgryzienia tajnej organizacji i dochodzić. A jeżeli chodzi o drugą stronę, to zazwyczaj najinteligentniejsza i najlepsza społecznie, bo to chodzi też o nawiązywanie kontaktów, prawda, w trakcie rozgrywki ktoś, kto ma lepsze umiejętności interpersonalne, jest skuteczniejszy, jeżeli oczywiście tylko wykorzystuje swoje umiejętności. No to jest kwestia mobilizacji przez mistrza gry. No zazwyczaj obsadzałem w roli głównego szpiega organizacji podziemnej, albo jeżeli udało mi się dobrać dostatecznie dużą liczbę uczniów o odpowiednio dużym potencjale na stronę spiskową polską, to dwie najlepsze osoby z kolei były zwornikami strony rosyjskiej, czyli Wasylew i główny szpieg jego, który jest kobietą, wdową, która ma córkę na tym balu. Oni nie wiedzą, że ona donosi już od dłuższego czasu. Postawiona była swego czasu w takiej sytuacji, że nie miała innego wyjścia.
I mistrz gry musi opanować te wszystkie wątki, zwłaszcza w punktach takich przełomowych. I sztuka prowadzenia tego larpa. Po pierwsze, to jest rozpisanie odpowiednich ról i dobranie do nich postaci. Oczywiście to, co normalnie działa na każdych zajęciach, odpowiednia motywacja wszystkich zebranych. No, zręczny opis sytuacji, jakieś okoliczności towarzyszące oczywiście też się przydają. Wytworzenie jakiejś atmosfery, w której pomaga oddzielna sala, stroje i wytłumaczenie, na czym ta zabawa polega, co też się wprowadza wcześniej przykładowo takimi prostymi zabawami, jaka tutaj jest widoczna. O, teraz puszczę może inną. O. To z kolei jest jakby efekt. Po iluś tam larpach oni mieli za zadanie sami zrobić larpa. Ja byłem tylko uczestnikiem. I to w dodatku bardzo szybko mnie sprzątnęli. Otruli dokładnie. No tak wyszło. No. Widocznie mieli w tym dużo radości. I to byliśmy na wycieczce. To jest w Karkonosze, koło schroniska Samotnia, tam wyżej jest Czecha Akademicka. W tej chwili wyleciała mi nazwa tego stawu. Bardzo ładny.
O morskie oko.
Nie, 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 to mamy Jelenia Góra, te okolice, nie? Śnieżka tam z drugiej strony. Tutaj będzie sobie leciało przed schroniskiem, bez żadnych strojów. Oni mieli napisać te role, dobrać, ustawić to wszystko. No i tak już mieli pewną wprawę w tym graniu. No i mówiąc szczerze, w dalszym ciągu nic tu ciekawego nie ma. Po prostu jest młodzież, no, nic z tego nie widać, ani nie wynika. Co też jest oczywiście zadaniem tych zdjęć. Wracając do głównego wątku mojej wypowiedzi, czyli LARPa. Sztuką jest też takie utrzymanie akcji, aby niektóre wątki nie zakończyły się dostatecznie wcześnie, aby wszyscy do samego końca chcieli i mogli grać, oraz rozstrzygnięcie podstawowego głównego wątku, który się kończy jakąś katastrofą, przykładowo aresztowaniem połowy zebranej, po na przykład udanym zamachu na senatora albo bez tego zamachu na senatora, wykryciem spisków czy coś takiego, był na samym końcu. Czyli mistrz gry musi przewidywać też takie elementy, które będą opóźniały niektórych graczy. Czyli przykładowo zakładamy, że prowadzimy zajęcia przez 2 godziny lekcyjne albo przez 3.
No to tak mniej więcej. I wtedy trzeba sobie wymyślić kilka takich opóźniaczy, które dokładamy stronie, która jest lepsza. Nie jest to do końca sprawiedliwe, bo oni są właśnie lepsi, ale dzięki temu zabawa może zamknąć się w takich przewidywanych ramach czasowych, jakie założyliśmy i wszystkie wątki być mniej więcej równo do końca doprowadzone. Przykładowo miałem takie zdarzenie w czasie jednego larpa, że dziewczyna miała zdobyć deklarację małżeństwa od jednego z graczy, żeby się z nim ożenić. I <clears throat> niestety, ale on się z kolei zaangażował, to znaczy niestety, albo stety zależy od punktu widzenia, zaangażował się w spisek, mieli zrobić zamach na senatora, się okazało, że to jest jedyny właściwie sposób, żeby coś sensownego zrobić, ponieważ zaraz ich wszystkich aresztuje, ponieważ jego szpiedzy byli bardzo aktywni i bardzo szybciutko namierzyli wszystkich spiskowców i tych, którzy później do nich dołączyli, a ona nie zdążyła ze swoim questem. Wobec czego wprowadziłem zdarzenie niezależne, które zajęło grupę senatora. Ona mogła wtedy zdobyć tą deklarację i zdobyła, ale ślub już był w wyniku przekupienia naczelnika więzienia, ponieważ po nieudanym zamachu wszyscy spiskowcy wylądowali w więzieniu, ale zanim został powieszony, mógł wkroczyć w święte związki małżeńskie, dzięki czemu ona była wtedy wdową po bohaterze narodowym, a nie tam narzeczoną czy kimś, prawda, co jej się znacznie bardziej uśmiechało. Takie ogólne <laughs> założenia w tym czasie jakoś przedstawiłem. Cały tekst mam nadzieję, że się ukaże za rok i będzie wtedy może jaśniejszy, mniej chaotyczny i lepiej rozplanowany. A teraz na koniec jeszcze, chociaż pewnie jest po czasie, no to już jest następny etap, <clears throat> ponieważ LARP jest łatwiejszy do nauczenia, ale z kolei to jest lepsze, jeżeli chodzi o metodę, ponieważ oni sami wtedy organizują, tylko doprowadzenie do tej sytuacji, że się daje to używać na lekcjach, jest troszeczkę trudniejsze niż teatralne gry fabularne. Tutaj kilka zdjęć z zajęć metodą RPG. Dziękuję bardzo za uwagę.